Cześć, w tej lekcji pokażę Ci, jak korzystać z sortowania i filtrowania w Excelu, które to pomogą Ci wyszukiwać i analizować informacje. Mowa tutaj o takich działaniach jak na przykład sortowanie danych alfabetycznie, pokazywanie danych z danego miesiąca, czy też znalezienie największej sprzedaży. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od sortowania. Sortowanie to nic innego jak ułożenie danych w jakiejś kolejności. Jak to zrobić? Zajmijmy się naszą pierwszą tabelką i spróbujmy alfabetycznie ułożyć sobie produkty. Możemy to zrobić na dwa sposoby, jak to często w Excelu bywa. I teraz uwaga, aby posortować daną kolumnę, unikajmy czegoś takiego jak na przykład zaznaczenie całej kolumny B. Często wiele osób to robi lub też niektórzy robią coś takiego. Unikamy czegoś takiego. Wystarczy ustawić się gdziekolwiek, w jakiejkolwiek komórce kolumny, którą chcemy sortować. I teraz wystarczy przejść do karty dane. I możemy użyć takich szybkich ikonek AZ, ZA w sekcji sortowanie i filtrowanie. Lub też możemy wybrać opcję sortuj. Ja na razie użyję tych ikonek. Posortujmy sobie od A do Z. Gotowe. Jedno kliknięcie i gotowe. Excel wie, że ma posortować dane w obrębie tej kolumny, w której jesteśmy ustawieni, ale że te dane są połączone, bo to jest jedna tabela, no to oczywiście zostały dostosowane odpowiednio. Posortujmy sobie w drugą stronę od Z do A i znowu błyskawicznie operacja została wykonana. Czym to się różni od tej drugiej opcji? Już pokazuję. Wybierzmy sobie teraz sortowanie. Jak widzisz, Excel sobie zaznaczył tabelę, którą będzie sortował. No i tutaj w takim kreatorze musimy dodatkowo Excelowi powiedzieć, co ma posortować. No i on będzie sortować według kolumny produkt. Jest OK. Sortowanie wartości komórek od Z do A. Możemy zamienić sobie ponownie od A do Z. I gotowe. To był najszybszy sposób sortowania danych. I tutaj mała uwaga, Excel domyślnie będzie sortował zawsze według jednej kolumny. Natomiast jeśli chcielibyśmy posortować według wielu kolumn jednocześnie, no to wtedy musimy właśnie skorzystać z opcji sortuj w karcie dane. Włączmy sobie jeszcze raz tę opcję. Jak widzisz, mamy tutaj taką opcję jak dodaj poziom sortowania. Jeśli sobie dodamy tę opcję, to po prostu najpierw Excel będzie sortował według tego pierwszego kryterium, które mu określimy, a następnie musimy określić drugie kryterium, według którego ma sortować. Wybierzmy sobie teraz, żeby Excel posortował nam kategorie alfabetycznie, a następnie w obrębie już tych kategorii jeszcze niech nam sortuje cenę od największej do najmniejszej. Dajmy OK.
I gotowe. Jak widzisz, alfabetycznie zostały kategorie posortowane, a w obrębie tych kategorii następnie wartości maleją. Jeśli w naszej tabeli mielibyśmy jakieś kolory dodatkowe, nadajmy sobie może kolor na wszystkie wiersze z nabiałem. Może być fioletowy. To dodatkowo w Excelu aktywuje się wtedy opcja sortowania względem koloru. Jak to działa? Już pokazuję. Znowu chcielibyśmy posortować, więc ustawię się w jakiejś kolumnie, w jakiejś komórce, przejdę do karty dane, wybiorę opcję sortuj i teraz zobacz. To jest opcja sortowania, którą ustawiliśmy poprzednio, ale na przykład jeśli chcielibyśmy posortować kategorię nie od A do Z, tylko według koloru, no to wystarczy wybrać tutaj kolor komórki i co ciekawe, ten kolor, który nadaliśmy przed chwilą, czyli fioletowy, jest widoczny już tutaj w tej opcji sortowania. Jeśli mielibyśmy tutaj wiele kolorów, to wszystkie te kolory byłyby widoczne tutaj. Dałoby nam to możliwość sortowania właśnie względem tego koloru. Możemy sobie wybrać tę opcję. Dodatkowo możemy teraz wybrać, czy ten kolor ma być na górze, czy na dole tabeli. Wybierzmy sobie na dole dla odmiany i dajmy sobie OK. To było sortowanie niestandardowe względem kolorów. Przejdźmy sobie teraz do ćwiczenia związanego z filtrowaniem. Filtrowanie to nic innego jak ukrycie niepotrzebnych danych i pokazanie tylko tych, które spełniają dany warunek. Przede wszystkim, czym różni się ta opcja od sortowania? Filtr musimy sobie w tabeli najpierw aktywować. Aby to zrobić, wystarczy być ustawionym znowu gdziekolwiek w obrębie naszej tabeli lub możemy wymusić też w Excelu, że tylko na tych komórkach, na tych nagłówkach kolumn, które zaznaczymy, pojawi się filtr. No i teraz wystarczy udać się do karty dane i wybranie tutaj opcji filtruj lub też druga ścieżka w karcie narzędzia główne. Po prawej stronie opcji sortuj, filtruj mamy ponownie wybranie opcji filtruj. W tym momencie, jak widzisz, przy każdym nagłówku naszych kolumn została dodana taka strzałka. Po rozwinięciu tej strzałki ukazuje nam się takie okienko. I oprócz opcji sortowania, którą tutaj mamy u góry i którą przed chwilą poznaliśmy, to jest też bardzo fajny sposób na sortowanie danych, mamy dodatkowo takie okienko poniżej i w tym okienku zawsze będą pokazane zgrupowane nasze dane, które mieszczą się w danej kolumnie. Jak widzisz, tutaj mamy produkty.
Wybierzmy sobie teraz filtr kategorii. I widzisz, mamy tylko trzy kategorie, czyli one są zgrupowane, pokazują się tutaj unikatowe wartości. Mimo że tych kategorii mamy tutaj więcej, ponieważ nabiał występuje 3 razy, to jest on tutaj w filtrze zgrupowany w jedną kategorię. Co nam to daje? No na przykład, jeśli chcielibyśmy pokazać tylko produkty z tej kategorii, czyli nabiał, odznaczamy sobie wszystkie produkty i wybieramy tylko nabiał. Dajmy teraz OK. I właśnie te niepotrzebne rzeczy w naszej tabeli zostały ukryte. One nigdzie nie zostały usunięte, tylko zostały ukryte. I widzimy tylko nabiał. Skąd wiemy, że filtr jest aktywny i coś jest ukryte? Po pierwsze, w komórce C2 zauważysz, że ten filtr jest taki jakby pogrubiony, ten lejek jest pogrubiony, a dodatkowo komórki, na których filtr jest aktywny, są zaznaczone takim kolorem, taką czcionką niebieską. Normalnie numery wierszy są zaznaczone na czarno, natomiast te komórki, w których ten filtr jest aktywny, są właśnie taką czcionką niebieską. Jeśli chcemy teraz wrócić do widoku pełnej tabeli, ponownie możemy wybrać filtr z komórki C2 i wybrać opcję wyczyść filtr z kategoria lub w karcie narzędzia główne po prawej stronie w opcji sortuj, filtruj możemy wybrać opcję wyczyść. I gotowe. To była najprostsza opcja filtrowania. Mamy też wiele filtrów niestandardowych. Na przykład jeśli chcielibyśmy wybrać produkty, które zaczynają się na literkę M, no to wybierzmy sobie z komórki B2 filtr. Teraz udajmy się do opcji filtr tekstu i mamy tutaj wbudowanych kilka opcji. Te opcje różnią się w zależności od kolumny, którą chcemy filtrować. Za chwilę zobaczymy na przykładzie wartości. Ale jeśli chcielibyśmy właśnie pokazać teksty, które zaczynają się na literkę M, no to wybieramy sobie właśnie wbudowaną opcję zaczyna się od. Wystarczy tutaj wpisać literkę M. Dajmy OK. I gotowe. Nie musimy wpisywać całych fraz, nie musimy wyszukiwać konkretnych kategorii na liście produktów. Wystarczy właśnie, jeśli mamy po czym posortować, mamy po czym pofiltrować, no to wystarczy tej opcji użyć. Wróćmy sobie naszą tabelę, pokażmy sobie naszą tabelę w pełni, czyli znowu wyczyść filtr z kategorii produkt. I zobacz, teraz spróbujemy sobie przefiltrować kolumnę D, czyli w komórce D2. Przejdźmy sobie do opcji filtr liczb i zobacz, tutaj tych opcji już mamy więcej, ponieważ na liczbach możemy trochę więcej operacji wykonywać. I teraz możemy sobie na przykład pokazać wszystkie ceny, które są większe niż 5 zł.
I OK. I gotowe. Także jak widzisz, opcja filtrowania pozwala nam bardzo szybko wyszukiwać różnych informacji w tabeli lub też daną tabelę bardzo szybko przekształcać i pokazywać w niej jakieś konkretne informacje. Jeszcze może jedna rzecz. Oprócz filtrowania, i to jest moja właśnie ulubiona też rzecz związana z filtrowaniem, mamy wbudowaną opcję filtrowania, też opcję sortowania. Więc ja jak pracuję na takich dużych tabelach danych, no to nigdy jakby nie korzystam z tej opcji, którą poznaliśmy wcześniej dotyczącej sortowania, tylko zawsze nakładam sobie filtr na tabelę, ponieważ to jest takie dwa w jednym. Oprócz filtrowania mamy też sortowanie, tak? No i jeśli chcielibyśmy teraz przesortować sobie cenę od największych do najmniejszych, no to rozwijam sobie filtr w komórce D2, wybieram opcję sortuj od największych do najmniejszych i gotowe. Przy okazji sortowania poznaliśmy też sortowanie według kolorów. I co ciekawe, działa to też przy okazji filtrowania. Zobacz, jeśli dodamy sobie tutaj jakiekolwiek kolory, tak na szybko, fioletowy, jakiś tutaj, który mi się tam kliknie, no niech będzie pomarańczowy, no to zobacz, te kolory zostaną od razu dodane tutaj do pola filtrowania. Wybierzmy sobie na przykład komórkę B2, czyli filtrowanie produktu. I teraz aktywowała nam się tutaj opcja filtruj według koloru i zobacz, już nasze kolory są tutaj widoczne. Czyli możemy pokazać tylko fioletowe komórki, tylko takie pomarańczowe lub też komórki bez koloru. Pokażmy komórki bez koloru i bum, nasza tabela bardzo szybko została dostosowana do takiego widoku, jaki chcemy. Na tym właśnie polega sortowanie i filtrowanie. Także jak widzisz, sortowanie i filtrowanie to jedne z najprostszych, ale też najpotężniejszych narzędzi w Excelu, ponieważ bardzo szybko pozwalają pokazać dane informacje w tabelach, wyszukać dane informacje bez tworzenia zaawansowanych analiz. Pod tym filmem znajdziesz plik do pobrania, w którym znajdują się dzisiejsze przykłady oraz dodatkowo zadanie domowe dla Ciebie, żeby przećwiczyć sobie dodatkowo jeszcze sortowanie i filtrowanie. A już w kolejnej lekcji zajmiemy się formułą jeżeli. A już teraz zapraszam Cię do kolejnej lekcji, w której zajmiemy się formułą jeżeli. Do zobaczenia.